Magdalena Turczeniewicz zdobywa serca widzów i staje się coraz bardziej rozpoznawalna w świecie showbiznesu. Jej najnowsza rola w popularnym serialu M jak miłość przyciągnęła dużą uwagę, a postać Marty, którą odgrywa, zafascynowała publiczność swoją głębią i emocjami. Warto zauważyć, że postać Marta była dla niej szczególna, jako że była istotna zarówno w życiu Marcina Chodakowskiego, granego przez Mikołaja Roznerskiego, jak i dla Jakuba Karskiego, w którego wciela się Krzysztof Kwiatkowski. Oprócz swojej roli w M jak miłość, Teresa zyskała również popularność dzięki innym projektom telewizyjnym, które przyciągnęły uwagę widzów. W serii tej, jej postać zmaga się z niejednoznacznymi fraszkami życia, stawiając czoła osobistym wyzwaniom oraz relacjom pełnym tajemnic. Jej umiejętności aktorskie, które wykazuje w każdej scenie, sprawiają, iż widzowie z chęcią śledzą jej losy. W ramach tej produkcji można również sprawdzić swoją wiedzę dzięki specjalnemu quizowi, który znajdziemy na dole artykułu. Martyna to kolejna z odniesień do dynamicznej kariery aktorskiej, która rozpoczęła się na deskach teatrów. Urodzona w Kędzierzynie-Koźlu aktorka przez dwa ostatnie dziesięciolecia miała okazję spełniać się zarówno w teatrze, jak i w filmie oraz telewizji. Jej znakomite wystąpienia na scenach Teatru Syrena oraz Teatru WARSawy przyczyniły się do zyskanej popularności, która rośnie z każdym nowym projektem. Martyna jest również znana z działalności w popularnych serialach, takich jak Galeria, w którym w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego wcielała się w postać Karoliny Jabłońskiej. Ogromne zainteresowanie wzbudziła również po ujawnieniu informacji o jej życiu prywatnym, które zaskakuje niejednego z fanów. Pierwsze plotki na temat związku pomiędzy nią a Jarosławem Boberkiem, starszym aktorem, pojawiły się, gdy obydwoje zaczęli być widywani razem. Osobiste dylematy i okoliczności związane z ich życiem przyciągnęły uwagę mediów, zwłaszcza że oboje byli w związkach małżeńskich w chwili, gdy narodziły się uczucia między nimi. Choć na początku wydawało się, że artystka i aktor nie planowali związków romantycznych, szybko okazało się, że ich bliska relacja przyciągnęła ich do siebie. Między zdjęciami spędzali czas razem i wspólnie odkrywali nowe aspekty swojej egzystencji. Jednak nigdy nie przyszłoby im do głowy, że jedno z drugiego może wyniknąć głębsza więź. Potwierdzają to słowa informatora, który stwierdził, że nikt nawet nie podejrzewał, że coś ich może połączyć. Martyna Turczeniewicz, po kilku latach spędzonych we Francji, zdecydowała się na powrót do Polski, zaś Jarosław Boberek zakończył związek małżeński. Choć obydwoje wolą być w sferze prywatnej zdystansowani od mediów, to wiele wskazuje na to, że uczucie, które ich połączyło, ewoluowało w coś wyjątkowego. Związki w świecie aktorskim niejednokrotnie są źródłem skandali, ale również niepotrzebnej sensacji, dlatego para postanowiła trzymać swoje życie osobiste z dala od reflektorów. Magdalena Turczeniewicz i Jarosław Boberek bez wątpienia tworzą jedną z ciekawszych par w polskim showbiznesie, a ich historia mogą stać się interesującym tematem do dalszej obserwacji. Takie relacje wprowadzają elementy dramatyzmu i tajemnicy do życia codziennego, co niewątpliwie czyni je bardziej intrygującymi. Jak potoczą się dalsze losy tej pary? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, będą się wydarzenia, których nikt się nie spodziewał.